Sztab Duczki kropka P L
i burmistrz Wołomina
zapraszają wszystkich
już w drugi weekend grudnia charytatywnego turnieju piłkarskiego
na trzecią edycję Wośp Duczki kropka P L dwa tysiące trzynaście.
Futsalowe zawody
odbędą się w dniach ósmego i dziewiątego grudnia dwa tysiące dwunastego
na hali sportowej przy
Zespole Szkół
numer jeden
w Wołominie.
Ulica Sasina trzydzieści trzy.
Wpisowe.
Tak jak rok i dwa lata temu.
To jedyne dwieście złotych od drużyny.
W składzie może zagrać maksymalnie ośmiu zawodników.
Gramy czterech w polu.
Plus bramkarz.
Całość zebranych pieniędzy
po raz kolejny zasili konto
Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Imprezę popierają
wszystkie liczące się
Amatorskie Ligi Piłki Nożnej
Powiatu Wołomińskiego.
A są nimi
Powiatowa Liga Piłkarska,
Zielonkowska Amatorska Liga Ósemek,
Nocna Liga Halowa i Tłuszczańska Liga Bobra.
Możemy również liczyć na
ogromne wsparcie ze strony
lokalnych gazet,
Radia Fama Wołomin dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M,
portali internetowych
i telewizji.
Turniej skierowany jest absolutnie do wszystkich.
Nieważne ile masz lat.
Gdzie chodzisz do szkoły?
Lub gdzie pracujesz.
Ważne, że chcesz z nami zagrać w słusznej sprawie.
W zamian jak zwykle.
Dużo meczów.
Podsumowanie foto.
Muzykę na żywo.
Wideo, relacje oraz
nagrody przygotowane przez
dzieci z przedszkola w Duczkach. W tym roku
zapewniliśmy Wam również
napoje energetyczne Powerade
i wodę mineralną.
Zapisy oraz szczegóły siedem dziewięć sześć
pod numerem telefonu
siedem pięć pięć oraz na
dwa cztery zero
w w w kropka facebook kropka com slash
Zapisy potrwają do
środy piątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku.
Zapraszam gorąco, Wojciech Plichta.
Zapraszam serdecznie, burmistrz Wołomina.
Oliwia Katowicz. Krasewska Julia.
Zapraszam, Sylwester Jagodziński, zastępca burmistrza Wołomina.
Mateusz Gacioch.
Tobiasz Żmijewski.
Zapraszam, Robert Jakubowski.
Piotruś Starzyński.
Zapraszam, Adriana Kędzierska, Wośp Duczki.
Jaś Majewski.
Zaprasza Andrzej Zbyszyński.
Marcin Skonieczny, Ulotki P L P.
Zapraszam, Justyna Kacprzak.
Kacprzak Alicja.
Zapraszam, Judyta Wypych.
Stanisław Kaźmierczak.
Zapraszam, Kamil Gumienny, Radio Fama.
Roxana Wiśniewska.
Zapraszam serdecznie, Emil Wiatrak.
Olek Augustyniak.
Zapraszam, L K S Legionovia, Kamil Klaga.
Maciek Zieliński.
Zapraszam, Danuta Jagielska, Radio Fama.
Maciej Borowicz.
Zapraszam, Damian Rudnik.
Marzena Małek, Miejski Dom Kultury Wołomin.
Zapraszam, Edyta Nowak-Kokosza, Fakty W W L.
Hubert Szmalc. Zapraszam, Kamil Stępień.
Piotr Borowiec, Wydział Organizacji i Komunikacji Społecznej.
Zajączkowski Marek.
Piotr Koza, zapraszam.
Jestem Sebastian Jarosz.
Zapraszam, Wośp Duczki kropka P L, Łukasz Tkaczyk.
Bartek Kaźmierczak.
Zapraszam, Piotr Balcerzak, Radio A
Daria Minata.
Zapraszam, Milena Syrówka. Marta Antosiewicz.
Dominik Majszczyk. Laura Kacprzak.
Zapraszam, Ola Kotowska.
Urbanowska Karolina.
Zapraszam, Rafał Jurczak.
Robert Rosiński.
Mikołaj Ciemny.
Kłosowska Natalia.
Michał Żegota.
Zapraszam, Patrycja Jaczewska, Premier Sport.
Olaf Sycik.
Arkadiusz Sycik.
Marcin Birek.
Maciej Bieńczyk.
Klaudia Matusiewicz.
Piotr Witański, Młodzieżowa Rada Miasta.
Wiktoria Zembrowska.
Mirosław Markowski, sędzia piłki nożnej.
Kajetan Ciemny.
Mateusz Stankiewicz. Ania Stankiewicz.
Aleksander Kielak.
Piotr Chmielewski.
Krystian Kur. Zapraszam, Wiola Krzyżewska-Kurek.
Zapraszam serdecznie, Jakub Krzyśniak, Akademia Młodego Piłkarza.
Zapraszam, Kamila Wójcik.
Aleksander Urbaniak.
Serdecznie zapraszam, Iza Bońska, Wydział Organizacji i Komunikacji Społecznej.
No i co? Koniec!